Nie wiem, drugie pewnie było słychać. Kuba.
Mariusz.
To będzie cotygodniowy filmik o nowościach. Dzisiaj ja i Mario, Romka nie ma, więc będzie fajnie, będziemy improwizować, on to potem i tak pewnie obejrzy.
Wytnie.
Masz tego stosy. Może najpierw ja zacznę od tego, że na przykład przyszła długo wyczekiwana gra Załoga, czy The Crew, jak to się tam pięknie po angielsku nazywa. Ostatnio zbiera same pozytywne recenzje, ogólnie rzecz biorąc jest ekstra. Pokrótce, jakie zdobyła nagrody? Już sobie wypisałem, bardziej nominacje. Na BGG na razie zdążyła tylko brać udział, ale już zdążyła dostać nominację do innowacyjności, rodzinności, gry roku, karcianej, a wygrała za najlepszą kooperację. Teraz, jeśli chodzi pokrótce o zasady, każdy prawie grał w kierki albo w tysiąca, a przynajmniej w jakąś klasyczną grę karcianą, która polega na tym, że zbiera się lewy. Więc to jest z założenia dokładnie tego typu rodzaj gry, gdzie każdy gracz mamy rozdane porówno karty. Mam moją boską kartkę sobie mogę schować. Powinniśmy mieć wszystkie rozdane. I będziemy, jak w każdej grze typu właśnie kierki, zbierać ten, czyli ktoś wybierze kolor, ktoś to dogra, ktoś sobie coś dogra i osoba, która zagrała najwyższą, zbiera to jako lewy. Teraz jest to kooperacja, wygrała za to nagrodę. Więc haczyk w tej grze jest taki, że na początku gry każdy gracz dostanie jakieś zadanie, czyli jego zadaniem będzie zebrać na przykład lewę, która ma dwójkę. Lewy, które będą miały dwójkę. Czy na przykład ktoś będzie musiał zebrać ósemki. A to są podstawowe zasady, one potem robią się mniej lub bardziej skomplikowane, że ktoś na przykład będzie miał za zadanie zebrać pierwszą i ostatnią. Albo tak, żeby wszyscy zagrali porówno. Tam się dzieją rzeczy magiczne. Myślę, że jest to naprawdę świetna gra, choćby ze względu na swoją prostotę. To myślę, że nawet starsi zrozumieją, o co chodzi. I naprawdę jest ciekawa. Pooglądać sobie recenzję jeszcze. Nie znalazłem takiej, która mówi o niej coś negatywnego. Poza tym, no, czy teraz możesz coś powiedzieć o modelach?
Tak, jak już mówimy o załodze, no to warto wspomnieć, że mamy potężną dostawę jednostek nawodnych, podwodnych zresztą też i też takich, które z czasem były podwodne. Między innymi rzadko spotykany temat, gdyż przeddrednoty raczej nie są popularne. Raczej pamiętamy o tych wszystkich potężnych okrętach, które starły się w wielkich bitwach. Tutaj mamy jednostkę, która jest przed dreadnoughtem, ale została zbudowana już w okresie po zwodowaniu dreadnoughta, czyli po 905. HMS Agamemnon. Jednostka, która walczyła m.in. na Morzu Śródziemnym, osłaniała lądowanie na Półwyspie Dardanele. Bardzo ciekawy okręt. Duża dostawa lotniskowców, między innymi właśnie współczesny JF Kennedy, Wspomniany Enterprise i Yorktown, czyli bitwa o Midway. Niemieckie ciężkie krążowniki, takie jak Prinz Eugen. Mamy tutaj też jeszcze Blüchera. Trochę współczesnych amerykańskich i rosyjskich jednostek. Wspomniałem też właśnie okręty podwodne. Dla fanów pancerki powrót czołgów z Trumpetera, a także potężne działo, jakby ktoś chciał, do makietki. Jeżeli już chcemy budować modele, przyda nam się parę rzeczy, takich jak na przykład giętarka do blaszek fototrawionych. Więc skoro w każdym z tych modeli jakaś blaszka fototrawiona jest, no to żeby łatwiej ją wyginać, oferuję Wam narzędzie. Oferuję Wam też nową wiertarkę z Master Tools. Tutaj mamy, jak już ktoś pewnie zauważył, wiertarka nie ma żadnych jakichś takich elementów, żeby dokręcić, odkręcić wiertło. Tutaj wiertło jest blokowane i w zestawie jest pełen zakres wierteł, 10 sztuk, więc wiertarka powinna zastąpić różnego rodzaju zużyte nasze wiertła. Do tego dostawę mamy materiałów, czyli takich arkusików plastiku w różnych grubościach. I jeżeli nie będziemy zainteresowani marynarką, no to jakieś samoloty. Samoloty tutaj na przykład MiG-23. Dla kogoś, kto chce dopiero rozpocząć przygodę z modelarstwem, bardzo uproszczony w typie właśnie tym do łatwego montażu P-47D w możliwościach zrobienia go w malowaniach Gaberskiego. Więc to jest bardzo ciekawe malowanie, jedno z większych asów.
To jest pierwszy większy model z tych prostych, jaki widzę.
To też.
Więc wreszcie mogą też początkujący wziąć coś większego. No i jeszcze do tego mieliśmy dostawę gier plenerowych, więc wprawdzie pogoda w tym momencie... Plany na wakacje. Plany na wakacje są najważniejsze. Następujące rzeczy nam przyszły. Przeciąganie liny. Nie muszę tłumaczyć przeciągania liny. Rzucanie prawie że jak podkowami, tylko że nie podkowami, bo takimi sznureczkami do celów. To jest w zasadzie też cała zasada. Przyszło nam coś takiego. To jest nowe. Podobnie jak w Molki, o którym za momencik, rzuca się klocuszkami do innych klocuszków, tylko że tutaj jest tak troszkę bilardowo, jest taki klocuszek na środku, do którego nie wolno rzucać.
Bule, tudzież Pentacle, jak nazywa się ta wersja, czyli to jest z tego co pamiętam francuska gra, gdzie mamy już takie, tak, o mój Boże, solidne rzeczy, którymi rzucamy do takiej malutkiej kuleczki. Ja jej teraz pewnie nie wyjmę. No, po prostu pokażę. Jest taka malutka kuleczka, no to do niej rzucamy tym. Nie znam dokładnie zasad tego, kiedyś sobie przeczytam. No i bardzo dużo mieliśmy dostawę Molkky. Czyli grę, gdzie także zbudujemy dużym kołkiem małe kołki, tylko że tu jest tak fajnie w zasadach, że jeśli zbijamy więcej, one są ponumerowane, jeśli zbijemy więcej niż jednego, to dostajemy tyle punktów, ile zbiliśmy, jeśli zbiliśmy jednego, to tyle, ile jest jego numeracja, czyli nawet tam 10 punktów. Na Molkky swoją drogą mamy promocję do wyczerpania zapasów, są w cenie bodajże 99,99, więc najwyraźniej mamy za dużo jednogroszówek w kasie, chyba mamy za dużo jednogroszówek w kasie. To chyba tyle, jeśli chodzi o nowości. Przynajmniej tyle mi się teraz, tyle wyjąłem, tyle pamiętam. Polecam załogę, fajna rzecz. Mario poleca.
Agamemnona.
No, to chyba tyle. Dziękujemy, do następnego.